Élite masculino. Ahí tenemos a los dos polacos que ayer consiguieron victoria de etapa en solitario, que hoy se han metido también, como decimos, en las 5 primeras plazas de la etapa, lo que les ha valido para mantener.
Dzień drugi, śniadanko, bagieteczka z masłem orzechowym, dżemikiem, jogurcik, tradycyjnie owsianka, trochę crunchy, owoce, no i kawa. Sławek też widzę płatki jesz.
Zdecydowanie tak. Tutaj wszyscy musimy sportowy tryb życia prowadzić.
Dokładnie. No Sławek też z kolarstwem miał dosyć długą przygodę. Na Igrzyskach Olimpijskich nawet byłeś, prawda?
Tak, zdarzyło się, ale to już tak dawno, że chyba tylko ja pamiętam.
O,
Ale było, było.
także może ktoś z widzów rozpozna Sławka. Wracam do śniadania. Bernie jeszcze chyba tam wstaje. I też zaraz będzie jadł. O, azjatyckie śniadanie, miska ryżu.
No.
Paweł, mistrz Polski MTB w maratonie, mistrz Polski gravelowy. Pokaż, co tutaj jest, co tam jest pod tym ryżem ukryte.
No tutaj mamy ryż, mleczka trochę, było trochę migdałkowego, troszkę zwykłego, namieszałem. Troszkę rodzynków, mango, banana, daktyli. No i tak to jem. Tutaj mamy źródło węglowodanów, a wcześniej zrobiłem sobie jeszcze omlecik z 3 białek i jednego żółtka, czyli jednego całego jajka i 2 białek. I to jest takie śniadanko, które powinno zapewnić mi odpowiednie, no, dobre samopoczucie, w sensie nie będę miał pełnego brzuszka, ale będę najedzony. 2,5 godziny.
No będziesz miał na tyle sił, żeby dzisiaj ewentualnie ciągnąć mnie cały etap na kole.
Tak. No, albo wytrzymać jak ty ciągniesz. Także tak, powinno być ok. 2,5 godziny do startu, więc całej tej michy nie zjem, tylko sobie tak pojem, aż stwierdzę, że jest ok i resztę zostawię sobie na deserek. Taki mam plan działania na ten piękny poranek.
Dobra. To smacznego. I jeszcze przed samym startem przerzucam sobie traka na Garmina, czyli w takim pliku GPX mamy całą trasę dzisiejszego etapu. Pokażę, jak to wygląda mniej więcej. Jest profil, mapka, to wszystko później jest wrzucane na Garmina. Pobieranie zakończone. No i na Garminie widzimy nachylenie podjazdu, widzimy, co nas czeka. Tak naprawdę jest to jazda jak na nawigacji. Często też ze zjazdu to bardzo pomaga, bo kiedy są szybkie zjazdy, i pędzimy 40, 50, 60 na godzinę, to z daleka na mapie, na Garminie widzimy, że na przykład będzie ostry zakręt, tak? I normalnie jadąc tak szybko, w ostatnim momencie widzisz strzałkę, po czym hamujesz i gdzieś tam można taki zakręt przestrzelić. No a jednak z takim plikiem wgranym jest dużo łatwiej, bo z daleka widzę, co mnie czeka. Tak samo na zjazdach patrzę, czy te zakręty są łagodne, szybkie, czy ostre, czy gdzieś tam zachodzą w połowie i mogę dostosować prędkość, także na pewno to ułatwia. Ale no w czołówce tych maratonów MTB większość osób, myślę, że z 99% zawodników tego używa. A to jest mój patent na suszenie butów. Wczoraj były bardzo brudne, także musieliśmy je na myjce umyć. No i co? Zwinięty papier toaletowy, rozwinięty później, taki lekko zgnieciony do butów. Wszystko wyciąga całą wodę i buty suche.
Tenemos a los actuales líderes y vencedores de la primera etapa. Segunda pareja clasificada, el italiano Francesco Faini y Riccardo Chiarini del equipo Civitale.
Elegancko nasi liderują.
Ayer lo intentaron los italianos, pero como decíamos anteriormente, tuvieron que ceder frente al empuje y la habilidad que mostraron los polacos en los últimos compases de carrera. Y tenemos a Riccardo Chiarini, el italiano Francesco Faini. Recordamos también a saber lo que es ganar bien Andalucía Bike Race, con dos victorias de etapa que obtuvo Francesco Faini en el 2022.
Rozgrzewka jest bardzo ważna.
Tercera pareja, los corredores.
Bardzo ważne, szczególnie jak są 3 stopnie. Liderzy z boczku, ciche myszki, szare Polaki, bidaki. Nie no, żartuję.
Zobacz, kto stoi.
Ahí tenemos a Thiago Ferreira, Andreas Miltiadis, tenemos también ahí la presencia de Ricardo Chiarini, tenemos ahí también, ahí tenemos a Andreas Miltiadis que encabeza el pelotón, tenemos también hasta a los líderes, a los... Pau Marzá, que estaba también con su compañero de equipo Nacho Pérez. Esta plaza en la etapa de hoy, segunda etapa aquí en Jaén, que ha coronado como vencedores de la misma a los corredores del Wilier Pirelli, Fabian Rabensteiner y Wout Alleman.
Cóż, dzisiaj trochę cięższy dzień niż wczoraj. To znaczy może samopoczucie trochę gorsze, od startu jedna para odjechała. Później zostaliśmy w takiej grupie. Ilu nas tam było? 4 pary? 5, 6? 6 par było.
Bueno, pues ya tenemos en línea de meta las 16 primeras parejas en la etapa de hoy Fabian Rabensteiner y Wout Alleman.
Dużo par było. No, grupa 12-14 osobowa.
Finalmente recordamos que la diferencia de tiempo con respecto a los líderes, Michal Paluta y Pavel Bernas, ha sido de más de 3 minutos y medio.
I w tej grupie cały dzień jechaliśmy. Za bardzo nikt nie chciał nam pomagać, żeby tam pracować, aczkolwiek 80% czasu w tej grupie to tempo dawał Paweł, który się no bardzo mocno, szczególnie te odcinki proste, jechał.
Ahora confirmaremos de todas formas con los comisarios UCI cómo va a quedar finalmente la clasificación general con la disputa de esta segunda etapa. Todo parece apuntar a que vamos a tener cambio de líderes a favor de los vencedores de la jornada de hoy, de Fabian Rabensteiner y de Wout Alleman, el actual campeón de Europa de Bike Marathon, el actual campeón de Bélgica de Bike Marathon, que hoy han dado un buen zarpazo a la clasificación general, consiguiendo la victoria de etapa con una renta más que considerable, casi 3 minutos y medio de diferencia con respecto a Al grupo perseguidor en el que se encontraban, como decíamos, los líderes de la clasificación.
Na koniec próbowaliśmy jeszcze zaatakować we dwójkę. No nie spodziewaliśmy się, że jeszcze kilometr do mety zaatakowaliśmy, ale 500 metrów do mety jeszcze był podjazd krótki, którego się nie spodziewaliśmy i na finiszu skończyliśmy na czwartym miejscu. No ta dwójka pierwsza bardzo mocno odjechała. Aczkolwiek utrzymujemy, z tego co słyszeliśmy, nieoficjalnie koszulkę lidera.
Como líderes de la categoría UCI masculina. Ahí tenemos ese maillot de COVID que le va a imponer Julio Millán y Juan Gallego. También Ángel Vera y Carlos Alberca. Ese maillot de líderes que le imponen a Michel Paluta, Pawel Bernas, líderes de la categoría élite masculino. Ahí tenemos a los dos polacos que ayer consiguieron victoria de etapa en solitario, que hoy se han metido también, como decimos, en las 5 primeras plazas de la etapa, lo que les ha valido para mantener ese maillot de líderes al frente de la clasificación élite masculino. Michel Paluta, Pawel Bernas, felicidades, enhorabuena, congrats.
O właśnie, tam gdzie byliśmy.
Wcale nie, tam byliśmy. Tam też jest śnieg.
<laughs> Tam też jest śnieg. Albo tam, nie wiem. W każdym razie był śnieg. Było zimno i było niebezpiecznie jeszcze.
Tak, był lód i śnieg i widać, że Tiago Ferreira, czy Pereira? No w każdym razie wielokrotny mistrz świata z Portugalii wpadł w ten zjazd po śniegu i lodzie. Także było widać, że nie wie, po czym jedzie, bo my, starzy Polacy, starzy kolarze z Polski, wiemy, co znaczy <clears throat> dokładnie wywrócić się na lodzie i śniegu, więc daliśmy mu trochę się wyszaleć.
Wygruzować kula na lodzie.
No i co, szybko go potem doszliśmy, jak się skończył śnieg i lód, ale no nie było to najprzyjemniejsze jechać trawersem po lodzie i śniegu nad przepaścią. No ale takie jest MTB, no. Fajnie, fajnie było. Będziemy mieli o czym opowiadać wnukom.
Mamy trochę czasu, póki wrócimy do siebie, więc makaronik na mecie wierzę w takiej postaci. No ale dobry, naprawdę. Nie to co mamy, ale dobry. Co? Koszul lidera utrzymany, jak widać. Aczkolwiek było bardzo ciężko dzisiaj nam, bo od początku odjechała dwójka, mistrz Europy, Fabian Rabensteiner i mistrz Belgii, Wout Alleman. I tak naprawdę zostaliśmy w takiej grupie, gdzie było tam już nie wiem, 8 par, 6 par może. I oczywiście każdy patrzył na nas, żebyśmy to my dyktowali tempo, ale nam to też w pewnym momencie pasowało, bo to tempo nie było takie szarpane, my narzuciliśmy swoje tempo. Paweł wychodził na tych długich podjazdach, takich szutrowych. Później na końcu jechaliśmy bardzo mocno po zmianach, jak już był zjazd do mety i wpadaliśmy w takie sekcje między drzewami dosłownie. Single były porobione takie dzikie i tam dosyć dużo można było energii zaoszczędzić, bo byliśmy cały czas z przodu i nadawaliśmy swoje tempo. A w takiej grupie nawet jak było 6 par, to z tyłu na 10, 11, 12 pozycji było jednak dużo ciężej.
Mateus Candona y Sergio Cruz. Al podio, por favor.
Ale co?
Ahí lo tenemos, en categoría Máster 40, tercero clasificados.
Koszul lidera utrzymany. Co prawda chyba o kilka sekund, ale jakby wszyscy nasi najgroźniejsi rywale, no oprócz tych, którzy dzisiaj wygrali etap, wszyscy przyjechali z nami.
Segunda plaza para los corredores del Trek TV Martin Johansson, Magnus Cederholm, segundo clasificados en la categoría Máster 40.
My na mecie byliśmy na 4. miejscu. Jest okej.
Aplauso fuerte también para ellos.
Wracamy.
Czas na regenerację, odpoczynek. Jutro przed nami najcięższy etap, 63 km co prawda, ale 2250 metrów przewyższenia. Znowu na 1400 metrów wjeżdżamy. Dzisiaj był śnieg. Mam nadzieję, że jutro będzie lepiej, bo te warunki u góry nie są za fajne. Zbyt bezpieczne na pewno nie są. Ale co, trzymajcie kciuki i do zobaczenia. Heja.